Osoby o imieniu Katarzyna często są postrzegane jako inteligentne, niezależne i ambitne. Mają silną wolę i potrafią dążyć do swoich celów. Często są też kreatywne i mają bogatą wyobraźnię. Inteligencja. Katarzyny są często postrzegane jako osoby inteligentne i bystre. Lubią się uczyć i zdobywać nową wiedzę. Niezależność. Katarzyny cenią sobie swoją niezależność i wolność. Lubią same podejmować decyzje i nie lubią, gdy ktoś im mówi, co mają robić. Ambicja. Katarzyny są ambitne i zdeterminowane. Mają jasno określone cele i dążą do ich realizacji. Kreatywność. Katarzyny są często kreatywne i mają bogatą wyobraźnię. Mają talent do sztuki, muzyki lub pisania. Empatia. Katarzyny są empatyczne i wrażliwe na potrzeby innych. Potrafią słuchać i wspierać swoich bliskich. Zdrobnienia imienia Katarzyna: Kasia, Kaśka, Kasiunia, Kasieńka, Katarzynka, Kasineczka, Kasięcia. Prześlij dalej.